Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy Tyfloradia i Tyflo Podcastu. Przy mikrofonie Michał Dziwisz. Jest mi niezmiernie miło, że towarzyszycie dziś mi w trakcie tej audycji prowadzonej na żywo, a dziś to jest w poniedziałek, 5 dnia października 2015 roku po godzinie 19. Jeżeli właśnie w tym momencie słuchacie Tyfloradia, to znaczy, że jesteście na żywo razem ze mną i jeżeli w trakcie prowadzenia tej dzisiejszej audycji pojawiłyby się jakieś niejasności, to oczywiście możemy to wszystko na bieżąco korygować, a właściwie wy możecie to robić, możecie pytać. 123 834 835 to jest nasz numer telefonu, tyflopodcast.net to jest nasz radiowy Skype. Te środki łączności już od tego momentu są do waszej dyspozycji, a zatem będzie można z nich korzystać. Chociaż długo to raczej tymi możliwościami się w dzisiejszym programie nie nacieszycie, bo audycja poświęcona będzie bardzo prostej aplikacji, którą odkryłem dosłownie kilka dni temu. Wyczytałem o niej informacje w internecie, bo jakoś sam twórca aplikacji Clou, czyli firma Agora, jakoś zbyt mocno jej nie promowała, przynajmniej ja nie zauważyłem nigdzie informacji o tym, że coś takiego miało się pojawić, no ale aplikacja jest dostępna w tym momencie tylko i wyłącznie dla użytkowników urządzeń iOS i z tego, co gdzieś tam za kulisami się mówi, raczej nieprędko zawita na systemy z rodziny Android, więc ci, którzy korzystają z telefonów z nadgryzionym jabłkiem, w tym momencie mają o jedną aplikację więcej. Aplikacja pisze się Clou, Clou. Jeżeli ktoś chciałby ją pobrać, to można. Jest to aplikacja przynajmniej jak na razie darmowa, chociaż też gdzieś tam mówi się o tym, że za jakiś czas będzie jej użytkowanie wiązało się z jakąś niewielką opłatą. Ale jeżeli ktoś lubi czytać i nie będą mu przeszkadzać problemy, jakie ma ta aplikacja, to myślę, że te kilka złotych warto będzie wysupłać z portfela, bowiem celem aplikacji jest dostarczenie wartościowych i interesujących, a przede wszystkim nie krótkich, ale właśnie długich artykułów. W aplikacji Clou codziennie pojawiają się w liczbie kilku artykuły z Gazety Wyborczej i z lokalnych oddziałów tejże gazety. Więc nie są to oczywiście wszystkie informacje i wszystkie artykuły, bo także jeżeli ktoś bardzo lubi czytać, no to może jak najbardziej skorzystać z subskrypcji pełnej Gazety Wyborczej.
Jest taka opcja, natomiast jeżeli komuś po prostu zależy na jakiejś przyjemnej lekturze do porannej kawy, to można sobie aplikację Clou przynajmniej na razie za darmo potestować, poużywać, a później zdecydować co dalej, w zależności od tego, jak zadecyduje też producent, ile będzie sobie życzył za dostęp do tych artykułów. Aplikacja, tak jak wspomniałem, jest darmowa, pisze się Clou jej nazwę i możemy ją pobrać ze sklepu App Store na nasze urządzenie z systemem iOS, bo przypomnę, że na razie tylko i wyłącznie temu jest dedykowana, temu systemowi jest dedykowana ta aplikacja. Jeszcze z takich jakichś interesujących rzeczy to mogę dodać, że artykuły, z tego co wiem, wybierane są ręcznie. To tam nie ma żadnego algorytmu automatycznego, który na przykład tylko dobiera te teksty na zasadzie długości, że im dłuższy, no to tym ma większe szanse, żeby się pojawić w aplikacji. Przede wszystkim liczy się to, żeby tekst był interesujący, no i żeby nie był to jakiś taki typowo prasowy news, tylko żeby zawierał jakieś w miarę ciekawe i interesujące materiały. No a materiały są różne, tematyka jest naprawdę różna, więc myślę, że każdy w takim porannym przeglądzie prasy z aplikacją Clou może znaleźć coś dla siebie. Tyle tego krótkiego wstępu. Teraz czas najwyższy na uruchomienie aplikacji i pokazanie jej wam, drodzy słuchacze. No bo niestety muszę tu powiedzieć od razu, aplikacja nie jest pozbawiona błędów. Są problemy. Jeżeli o mnie chodzi, to mi to za bardzo nie przeszkadza. Nie przeszkadzają mi za bardzo te kłopoty, które są tu w tej aplikacji. Oczywiście fajnie by było, gdyby producent i twórca aplikacji, czyli firma Agora, coś z tym zrobiła, bo zdecydowanie przyjemniej by się korzystało z tej aplikacji. Natomiast no rzeczywiście, jeżeli ktoś lubi takie aplikacje w 100% kompatybilne z VoiceOverem, może się jednak nieco rozczarować.
Poniedziałek. Odblok. Otwórz.
Już właśnie w tym momencie odblokowuję mojego iPhone'a.
Odblokuj. Odblokuj. Kalendarz. Poniedziałek, 5 października.
Już teraz jeszcze musimy uruchomić wyszukiwarkę.
Spotlight. C. C. K. L. L. P. Znalezionych. O. O.
O, tu będzie aplikacja.
Znalezionych pozycji. 2 P. A. Pole wyszukiwania.
No.
Anuluj. Najcel. Clou.
Jest.
Przycisk.
Jest aplikacja Clou. Nie pamiętam, na jakim ekranie ją mam, więc najszybciej będzie tak do niej dotrzeć. Uruchamiam ją po prostu z wyszukiwania Spotlight.
Clou.
Uruchamiam jak zawsze standardowym gestem poprzez podwójne stuknięcie w jej ikonkę.
Clou.
No i mamy interfejs aplikacji, który jest bardzo, ale to bardzo prosty. Przechodzimy sobie palcem do lewego górnego rogu ekranu, żebyśmy mogli sobie ten interfejs eksplorować od samego początku.
Szarejco. 20. Starsze. Szarejc.
No i tak właśnie chyba nie do końca mi to się udało, więc sobie przesunę.
20. Starsze. 21. ROW 7. ROW 73 to 75 of 80.
Oho, tak.
ROW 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 84 to 86 of 80.
Zdecydowanie mi się to nie udało.
ROW 80. ROW 8 ROW ROW 89 to 91 of ROW 90 to 92. ROW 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 8 ROW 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 ROW
Przejdziemy sobie może w dół. Przeciągam po prostu trzema palcami w dół.
ROW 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 56 to ROW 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 ROW
O. Przechodzimy jeszcze w dół, w dół, w dół. Bardzo dziwnie się zachowała ta aplikacja w tym momencie, bo zwykle startujemy z nowymi artykułami, które się pojawiają.
15 to 17
Mógłbym oczywiście wam od razu to pokazać, jak to wygląda, ale chcę pokazać to od samego początku. O, proszę, mamy.
ROW 1 to 3 of 4 of 5 Network. Szarejcon. 8 starsze.
Mamy.
18.09.2015 znak potoku wysokie ok.
I nie wiem dlaczego, ale aplikacja naprawdę z uporem godnym lepszej sprawy przechodzi mi po prostu do gdzieś tam dalej.
Aktywny.
Więc ja może ją uruchomię jeszcze raz. Tak to zwykle jest, jak się robi prezentację, to chcemy, żeby wyszło jak najlepiej, a niestety aplikacja się nas po prostu nie słucha.
17.09 21.09.
O, przechodzimy jeszcze w dół.
23.09.
Przechodzimy jeszcze w dół, bo tych artykułów to już się trochę nazbierało. Nie wiem, dlaczego ona akurat w tym momencie chce bardzo, żebym czytał artykuły archiwalne, ale już jesteśmy na 30. O, na 3 października jesteśmy. O, są teksty. Właśnie. I to chciałem pokazać przede wszystkim, bo tu zaczynamy od czegoś takiego, co się nazywa na dziś.
05, na dziś.
I to są artykuły z dzisiejszych wydań Gazety Wyborczej i z podległych jej odłamów, że się tak wyrażę. Tu mamy kilka artykułów i oczywiście możemy sobie, przesuwając standardowo palcem w lewo i w prawo, tym gestem takim doskonale znanym, przesuwać się po prostu po liście tych artykułów. Jeszcze dodam tyle, że kiedy aplikację byśmy uruchomili pierwszy raz danego dnia, dostaniemy informację, ile mamy nowych artykułów. Po prostu pojawi się taka informacja automatycznie przeczytana przez VoiceOvera. Teraz dokładnie nie pamiętam, jak ona brzmi, ale to będzie coś, zdaje się, na przykład, nie wiem, 7 nowych artykułów albo jakoś podobnie. W każdym razie mamy rubryczkę na dziś.
05.10.2015 znak potoku duży format. Od bazaru do salonu rezerwet. Jestem przeciwny, żeby...
Tak. I tu mamy od razu informację, z czego to jest, z jakiego to dodatku na przykład do gazety, czyli na przykład z dużego formatu.
05.10.2015 znak potoku magazyn świąteczny. Olga
Tak, z magazynu świątecznego, bo właśnie wspomniałem jeszcze o tym, że od czasu do czasu pojawiają się tu także materiały archiwalne. Nie tylko te najnowsze, ale też archiwalne.
Dlatego, że po prostu twórcy tej aplikacji chcą nam przypomnieć jakieś ważne wydarzenie albo w kontekście jakiegoś wydarzenia te materiały są publikowane. Więc nie zawsze jest tak, że dostajemy same najnowsze artykuły, ale na pewno każdego dnia mamy co czytać. No to jest obiecujące. Tu mamy na przykład artykuł dotyczący książek pani Olgi Tokarczuk.
Share 05.10.2015 znak potoku Gazeta Wyborcza.
Przesuwamy się dalej.
Garnitury kontra tęczowe koszule. 53 lata temu ukazał się pierwszy singiel grupy THE Beatles. Jak w tym czasie wygląda?
Właśnie, na przykład mamy artykuł o Beatlesach i teraz ja za chwileczkę pokażę, jak wygląda ten artykuł i dlaczego uważam, że są pewne problemy z dostępnością. No już pierwszy problem z dostępnością mieliśmy okazję poznać przed momentem, aczkolwiek ten problem pojawił się dopiero teraz. Z aplikacji korzystam od kilku dni, ale to jest złośliwość rzeczy martwych.
Share icon. Przycisk.
Mamy tu coś takiego, co nazywa się Share Icon. Ten przycisk umożliwia nam podzielenie się danym znaleziskiem w portalach społecznościowych, wysłanie tego jako link za pomocą wiadomości. Zresztą zaraz to pokażę.
05. Share icon.
Mamy powiedzmy ten artykuł
05.10.2015 znak potoku Gazeta Wyborcza. Garnitury kontra tęczowe.
o Beatlesach i Rolling Stonesach.
Share icon. Przycisk.
Klikam teraz w ten przycisk Share Icon
Zaznak. Uwaga. Cancel. Przycisk.
i cóż my tu mamy?
Message. Przycisk. Mail. Message. AirDrop. Tap to turn on Wi-Fi and Bluetooth to share with AirDrop.
Tak, możemy włączyć funkcję AirDrop, akurat mam to wyłączone w tym momencie.
Message. Przycisk.
Mogę wysłać to w wiadomości, message, mail, mogę wysłać pocztą, Twitter, czyli udostępnić mogę to na Twittera.
Można przeciągnąć. Mail. Przycisk. Można przeciągnąć. Twitter. Przycisk. Można przeciągnąć. Notatki.
Mogę wrzucić to do notatek, przy czym do notatek wrzucam tylko tytuł i link.
Przycisk. Można przeciągnąć.
To nie wrzucam treści całego artykułu do notatki, nie ma tak dobrze. Ja to zaraz zresztą pokażę.
Facebook.
O, proszę bardzo, wchodzę sobie w notatki.
Notatki. Przycisk. Zaznacz. Anuluj. Przycisk. Zachowaj. Garnitury kontra tęczowe koszule. HTTP. // wyborcza. PL /1,75248 4 3 3 2 0 0 9. HTML. Bo równa się 1. Pole tekstowe.
Właśnie. I tylko to zachowuje się w notatkach. Ale może nam się to przydać w jakiś sposób, jeżeli ktoś miałby ochotę sobie pewne artykuły tak zachowywać na później.
Zachowaj. Anuluj.
Ja nie chcę zachowywać tego w notatce, więc wybieram anuluj.
Przycisk.
I od razu wyszedłem w tym momencie z tego menu udostępniania, ale to jest standardowe menu udostępniania.
05.10.2000.
Tu z lokalizacją tej aplikacji coś jest nie tak, bo widocznie po prostu programista korzystał z jakiejś standardowej klasy gdzieś dostępnej, no i zapomniał języka przestawić na język polski. I dlatego tak to wyszło. Mam sobie taki artykuł i teraz no, domyślam się, że chciałbym sobie na przykład poczytać.
Share icon. 05.10.2015 znak potoku duży format. O 2.0 do salonu. Share icon. 05. Share 05.10.2015 znak potoku Gazeta Wyborcza.
Skupmy się na przykład na tych Beatlesach i Rolling Stonesach.
Garnitury kontra tęczowe koszule.
Wchodzimy sobie w dany artykuł po prostu stukając w niego dwukrotnie.
Garnitury kontra tęczowe koszule.
Tak jak standardowo mamy listę, mamy jakieś obiekty i chcemy je uaktywniać w iOSie, stukamy sobie po prostu dwa razy palcem. Teraz mamy coś, co moim zdaniem jest zdecydowanie niefajne.
Mamy tekst artykułu. Jest on podzielony na następujące sekcje.
Garnitury kontratęczowe koszule.
Przechodzę sobie do gdzieś tu powiedzmy lewego górnego rogu.
Back icon.
Tak, mamy back icon, czyli przycisk do powrócenia, do powrotu, do przeniesienia się ponownie na listę artykułów, ale o tym opowiem później, bo do tego przycisku też wcale nie jest tak łatwo dojść za każdym razem.
Przycisk.
Ale skupmy się na tych elementach, które my tu mamy. Czyli mamy na przykład
Navigation share it. Navigation font. 3 of 5. 3 of 5. Back icon. Udostępnij.
no, poszukajmy sobie tego tekstu.
Powinien nagrać. Opinii Bartosz. Córka Mick. Garnitury. Garnitury kontratęczowe koszule.
Właśnie, garnitury kontra tęczowe koszule.
Garnitury kontratęczowe koszule.
To jest tytuł tego artykułu. Przesuwając palec w prawą stronę, mamy coś takiego.
Córka Micka Jaggera z wzajemnością zakochała się w synu Johna Lennona. To chyba nieco kiczowate zakończenie najsłynniejszej rywalizacji w historii rocka między The Beatles a Rolling Stones.
Tak, to jest taki lead, czyli taka zajawka tego tekstu. Jakiś wyróżniony fragment, który ma nas, nie wiem, może zachęcić do lektury dalszej tego artykułu. Dalej mamy,
Bartosz Wglarczyk.
tu chyba powinno być węglarczyk, ale w tym miejscu akurat dość często są problemy z polskimi literkami. Przesunąłem się znowu w prawo palcem, żeby dojść do tego. I teraz mamy kolejny element.
Beatlesi byli pierwsi. Cokolwiek twierdzą zwolennicy Stonesów, to Beatlesi byli pierwsi. Ja, członek klanu kamieniarzy, przyznaję to z bólem serca.
Przesuwam palcem w prawo.
Jesienią 1962 roku Stonesi ledwo wegetowali. Share icon. Przycisk.
I właśnie to jest to, co mi się bardzo nie podoba w tej aplikacji. Bo jeżeli przesunę sobie palcem teraz w lewo, czyli będę chciał dojść do tego artykułu, do treści tego artykułu,
Beatlesi byli pierwsi. Cokolwiek twierdzą zwolennicy Stonesów, to Beatlesi byli pierwsi. Ja, członek klanu kamieniarzy, przyznaję to z bólem
załóżmy dwa palce, teraz dotknąłem dwoma palcami ekranu, a co się stanie, jak dotknę ponownie w celu wznowienia czytania?
serca. Jesienią 1962 roku Stonesi ledwo wegetowali.
To nam zadziała.
Mick Jagger utrzymywał siebie i Keitha Richardsa ze stypendium studenckiego. Mick
Tylko niestety problem będzie wtedy, jeżeli w trakcie czytania tego artykułu do nas ktoś zadzwoni. Nie będziemy w stanie prosto wrócić do tego miejsca, w którym skończyliśmy czytać. Ja to pokażę, bo już próbowałem. Na przykład możemy
Język. Wybór tekstu. Złagodzenie dźwięku. Nagłówki.
poruszać się za pomocą wierszy.
Głośność. Szybkość mowy. Wiersze. Wyrazy. Wiersze.
Więc teraz sobie przesuwam wiersz po wierszu. Tu te wiersze też są jakieś takie długie.
Beatlesi byli pierwsi. Jesienią 1900 Stonesi zostali właśnie któregoś dnia na Jagger czuł, że zawala mu się świat.
Mam powiedzmy od tego momentu chcę czytać.
Keith był w szoku i wyszedł na spacer przewietrzyć się. To był niespodziewany atak, opowiadał wiele lat później Richards.
I teraz dwa palce w dół.
Byliśmy przekonani, że tylko Beatlesi byli pierwsi. Cokolwiek twierdzą zwolennicy Stonesów, to Beatlesi byli pierwsi. Ja, członek.
I znowu wracam do lektury od samego początku tego artykułu, więc później, jeżeli ktoś na przykład by nam przerwał lekturę tego artykułu, no to już musielibyśmy ciągle tym palcem przesuwać wiersz po wierszu, wiersz po wierszu, wiersz po wierszu, wiersz po wierszu. Jeżeli to nas nie przeraża, albo do nas jakoś tak bardzo często ludzie nie dzwonią o określonych porach, no to możemy sobie z tej aplikacji z powodzeniem korzystać.
Możemy sobie też ewentualnie te teksty gdzieś powiedzmy czy kopiować, czy otwierać je w jakiś inny sposób, jeżeli byśmy chcieli. Jest kilka możliwości na to, ale to już jest takie no, dość mocne kombinowanie. Przyjrzyjmy się jeszcze temu, co my tu mamy dodatkowo.
Share icon. Przycisk.
Jest ten przycisk Share Icon, czyli to jest dokładnie to samo, co pokazywałem w głównym oknie programu. Załóżmy, zainteresował nas ten artykuł, chcemy go udostępnić na Facebooka, wysłać wiadomości e-mail i tak dalej, i tak dalej. Jest to możliwe z tego poziomu. Przechodzimy sobie dalej.
Udostępnij.
Udostępnij to jest po prostu opis, który powinien być tam nieco wyżej.
Navigation font icon. Przycisk.
Mamy coś takiego. Navigation Font Icon.
Navigation share icon. Navigation share. Navigation font icon. Przycisk.
To jest ustawienie czcionek, niestety dla nas kompletnie niedostępne, ale też myślę, że i niespecjalnie przydatne. Być może osoby słabowidzące jakoś będą w stanie z tego skorzystać. Ja tylko po prostu za chwileczkę pokażę, o co tu chodzi.
Navigation share icon. Przycisk.
I kolejna ikona do współdzielenia materiału. To jest dokładnie to samo, co pokazywałem przed momentem. Te dwie ikony się niczym od siebie nie różnią. Wejdę teraz w ten Navigation Font Icon.
Navigation font icon. Przycisk.
Tak.
50%. Regulacja.
Otworzyło nam się takie wyskakujące okienko
50%. Regulacja.
i mamy coś takiego.
50%. Wielka litera. 50%. Regulacja.
50%.
50%. 50%.
Suwak, którego nie jestem w stanie zmienić w żaden sposób, ani przesuwając w lewo, ani przepraszam, w górę, ani w dół palcem.
Wielka litera A. Wielka litera A.
To mogę się domyślać, że to jest
Wielka litera A. Wielka litera 50%. Wielka litera. Wielka litera A.
jakaś zmiana rozmiaru czcionki, ale ani to nie jest przycisk, ani to nie jest nic tego typu, więc też ciężko stwierdzić, cokolwiek to może być.
0%. Regulacja.
0%. I też nie bardzo wiem, co to jest, bo to jest suwak, którego też w żaden sposób nie mogę przesunąć.
0%. 0%. ABC.
Jest jeszcze element ABC,
ABC. ABC. ABC.
no, który też nic nie daje.
ABC. 0%. Regulacja. ABC. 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 ABC.
Więc szukam w lewym górnym rogu tej ikonki Dismiss Pop-up.
Dismiss pop-up.
Stukam i wychodzę z tego.
Garnitury kontra tęczowe koszule.
Teraz kwestia też dość istotna, bo wspominałem, że wcale nie jest tak łatwo znaleźć ten przycisk do cofania się do listy artykułów. Nie działa gest potarcia dwoma palcami. Po zainstalowaniu aplikacji Clou zdarzyło się tak, że on mnie po prostu wyrzucił na ekran główny kilka razy ten gest. Teraz nie działa w ogóle. Załóżmy, że jestem
Córka Micka Jaggera z wzajemnością zakochała się w syn. Bartosz Beatlesi byli pierwsi.
Treści tego artykułu i teraz przesuwam palec w lewym górnym rogu, w lewy górny róg ekranu, żeby odnaleźć ten przycisk do wychodzenia. No.
Córka Micka jak.
I to wcale takie proste nie jest. Ale jest jeden sposób na to, żeby sobie ułatwić zadanie. Po prostu wystarczy przesunąć kilka razy palec w lewo, żeby dojść do tego tytułu artykułu, czyli garnitury kontra tęczowe koszule.
Córka, garnitury kontratęczowe koszule. Garnitury kontratęczowe koszule.
Z racji tego, że ten artykuł zrobiony jest tak, jak jest, to w tym momencie nie wymaga to od nas jakiegoś wielkiego zachodu, bo to wystarczy ze dwa albo ze trzy razy palcem przesunąć w lewą stronę. I teraz szukamy sobie w lewym górnym rogu
Back icon. Przycisk.
tego przycisku, który w tym momencie nam się całkiem fajnie pojawia. Back icon. Klikam dwa razy.
05.10.2000.
Stukam dwa razy. Jest. Teraz jeszcze co do listy. Listę przesuwamy, tak jak wspomniałem, standardowymi gestami. Jednym palcem w lewą i w prawą stronę. Możemy też przesuwać o ekrany, o pewną tam zawartość o pewną liczbę artykułów do przodu i do tyłu. Kiedy przesuniemy trzema palcami w górę,
Rows, Rows, Rows 7 to 9 of 101. Rows 8, Rows 10 to 11 of 101. Plus Network.
tak, o, przesunąłem.
0, Share icon. Rows, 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 Rows 15 to 17, Rows, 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 Rows 2, Rows 2, Rows 2, Rows 2, Rows 2, Rows, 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 Rows 3, Rows 3, Rows, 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 Rows 53.
To przesuwamy się wstecz. Gdzieś tam do archiwum. Więc przesuńmy się jeszcze. Na przykład.
25.09.2015 Znak potoku Gazeta Wyborcza.
O.
Irlandzkie zakonnice pogrzebały w szambie 800 dzieci. 20.
No, taki dość makabryczny artykuł akurat się wylosował. Okej. Mamy coś takiego. I w tym momencie po prostu przechodzimy sobie też standardowo gestem w lewo i w prawo. Możemy sobie czytać różne
Zaznacz. 20. Starsze. Share icon. 20.
artykuły. O.
Zaznaczone. 25.0. Szare 25.09.2015 Znak potoku nauka dla każdego. Wysoce. Skąd się biorą modelki i siatkarze? Nie ma wyższej nacji niż Holendrzy i niższej niż Pigmeje.
No właśnie, i tu możemy sobie też poczytać na przykład właśnie z tego dodatku Nauka nie dla każdego, skąd się biorą wysocy ludzie. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie będę teraz czytał tych artykułów, bo raz, że prawa autorskie, a dwa, że to jest zadanie dla państwa. Jeżeli się aplikacja spodobała, to można sobie ją przetestować. Tym bardziej, że na chwilę obecną program jest darmowy, więc gdyby ktoś miał taką ochotę, to jest to jak najbardziej możliwe, wykonalne i bezproblemowe. Co będzie dalej z aplikacją Clou, która pisze się Clou? No, ciężko stwierdzić. Prawdopodobnie będzie ona jakoś tam w jakiś sposób płatna, natomiast miejmy nadzieję, że opłata nie będzie wysoka. No i miejmy nadzieję, że dostępność zostanie poprawiona, bo szczerze mówiąc, ja lubię długie artykuły. Ja lubię sobie poczytać, kiedy temat jest wyczerpany dość mocno, a nie tylko potraktowany tak bardzo, ale to bardzo pobieżnie, więc dlatego od razu się zainteresowałem tą aplikacją i dlatego dziś przedstawiłem ją na antenie Tyfloradia w kolejnym spotkaniu na żywo. I myślę, że to tak naprawdę wszystko, bo więcej, no cóż tu mówić, ta aplikacja jest na tyle prosta, że więcej nie warto o niej po prostu mówić i nie ma już czego nawet tam opisywać. No ale myślę, że tych kilka trików, które pokazałem, przydadzą się tym wszystkim, którzy mają nieco może mniejsze doświadczenie z voiceoverem i będą chcieli sobie mimo wszystko poczytać trochę różnych ciekawych artykułów. To tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę już na dziś. Michał Dziwisz, kłaniam się i do usłyszenia w kolejnym spotkaniu na antenie Tyfloradia. Trzymajcie się. Cześć!
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.